Denon serii osiemset to system audio z najwyższej półki, dedykowany pasjonatom dźwięku i stworzony w oparciu o ponad stuletnie dziedzictwo japońskiej inżynierii dźwięku. Łączy zintegrowany wzmacniacz z odtwarzaczem C D i odtwarzaczem sieciowym, dzięki czemu zapewnia lepsze doświadczenia dźwiękowe. Zaawansowany układ redukuje niepożądane zakłócenia, zapewniając czysty, przejrzysty dźwięk. Rozkoszuj się mocnym i wiernym brzmieniem. Zaawansowana technologia przetwarzania dźwięku Denon odzyskuje utracone dane w nagraniach cyfrowych. Usłysz wszystkie szczegóły nagrania ze swoich płyt C D i plików M P trzy i ciesz się czystością formatów wysokiej rozdzielczości. Wysokiej jakości konstrukcja oraz rygorystyczne testy elementów eliminują efekt mikrofonowania, chroniąc ogólną jakość dźwięku. Dwukanałowy wzmacniacz z wejściami cyfrowymi oraz wbudowanym korektorem fono obsługuje szeroką gamę wysokiej jakości źródeł audio, niezależnie od tego, czy słuchasz muzyki z płyt C D, bezstratnych formatów plików lub ulubionej kolekcji winyli. Podłącz wzmacniacz do odtwarzacza C D i ciesz się muzyką ze swoich płyt. Podłącz pamięć U S B i słuchaj plików o wysokiej rozdzielczości i czystości sygnału. Odtwarzaj muzykę przez Wi-Fi, AirPlay dwa, Bluetooth lub darmową aplikację HEOS i korzystaj z ulubionych usług muzycznych na każdym połączonym urządzeniu mobilnym z odtwarzaniem bez przerw. Wejdź do świata premium hi-fi dzięki Denon serii osiemset. Najlepszy wybór dla fanów muzyki.